Marcin Mroczek rozwodzi się z żoną, ale oboje zrobili to dla ukochanych synów. Choć ich małżeństwo dobiega końca, jedno pozostaje niezmienne – miłość do dzieci. Marcin Mroczek i Marlena Muranowicz, mimo trwającego rozwodu, wspólnie pojawili się na zakończeniu roku szkolnego swoich synów. Uśmiechnięci, eleganccy i skupieni na tym, co naprawdę ważne, dali przykład dojrzałości i szacunku, który nie kończy się wraz z rozwodem. dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w dzień zakończenia roku szkolnego, para, choć w trakcie rozwodu, pojawiła się razem na uroczystości szkolnej swoich synów. Ubrani z klasą, spokojni, nie unikali siebie nawzajem, wręcz przeciwnie, z uśmiechem pozowali sobie nawzajem do zdjęć. Na zdjęciach widać, że mimo trudnej sytuacji prywatnej, potrafili być razem dla dzieci. Marcin Mroczek rozwodzi się z żoną po dwunastu latach małżeństwa. Informacje o rozstaniu Marcina Mroczka i Marleny Muranowicz pojawiły się na początku maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Para pobrała się w dwa tysiące trzynastym roku, a pozew rozwodowy, jak podał portal Pudelek, został złożony przez Marlenę w marcu. Według medialnych doniesień, to Mroczek nie chciał rozwodu i miał nadzieję, że uda się uratować relację. Znajomi z planu serialu M jak Miłość, w którym od lat gra Piotra Zduńskiego, mówili, że aktor nie dzielił się problemami prywatnymi i unikał rozmów na temat życia osobistego. Zarówno on, jak i Marlena stopniowo znikali ze swoich mediów społecznościowych, najpierw zniknęły wspólne zdjęcia, później każde z nich spędzało święta osobno. Ona, Boże Narodzenie bez męża, on, Wielkanoc bez żony. Po ogłoszeniu rozstania Marlena wyjechała do Mediolanu, gdzie, jak można się domyślać, szukała oddechu i dystansu od medialnego szumu. Radiowóz i karetka na planie serialu M jak Miłość. Marcin Mroczek pokazuje kulisy. Marcin Mroczek i Marlena Muranowicz. Miłość do dzieci ponad wszystko. Marcin Mroczek od początku jasno stawiał granice między życiem zawodowym a prywatnym. W rozmowie z Faktem krótko skomentował sytuację.
Nigdy nie rozmawiam o życiu prywatnym i nie komentuję wydarzeń z mojego życia prywatnego. To, co pokazali dwudziestego siódmego czerwca, mówi jednak więcej niż słowa. Obecność obojga rodziców na szkolnym zakończeniu roku, serdeczne gesty i szczery uśmiech dla dzieci pokazują, że choć jako małżeństwo się rozstają, jako rodzice pozostają zjednoczeni. Czasem to właśnie w trudnych momentach objawia się prawdziwa dojrzałość i klasa. Marcin i Marlena, choć idą teraz różnymi drogami, potrafili spotkać się w jednym miejscu, tam, gdzie najważniejsze są ich dzieci.